Mam przyjemność zaprosić Państwa do wyjątkowego gabinetu medycyny estetycznej, który na mapie Koszalina istnieje już od 2010 roku. Instytut Kosmetologii i Medycyny Estetycznej Dermalogica powstał z myślą o osobach ceniących profesjonalizm i najwyższą jakość świadczonych usług. Instytut imponuje zestawem różnorodnych metod odmładzających i upiększających. W miłej atmosferze i komfortowych warunkach mogą Państwo wykonać zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, kosmetologii czy laseroterapii, zawsze indywidualnie dobierane do potrzeb Państwa skóry. Dermalogica to 5 gabinetów zabiegowych, przestronna oraz komfortowa recepcja oraz odrębna strefa znieczuleń z nowoczesnym fotelem do masażu, ale Dermalogica to przede wszystkim zespół profesjonalistów, osób zakochanych w swoim zawodzie, dla których medycyna estetyczna jest prawdziwą pasją. W Dermalogica posiadamy bogate portfolio nowoczesnych urządzeń, które są kluczem do sukcesu oferowanych zabiegów oraz zadowolenia pacjentów. I w dniu dzisiejszym mam przyjemność zaprezentować niektóre z nich, m.in. platforma laserowa Alma Harmony XL PRO, która jest rewelacyjnym urządzeniem do usuwania zmarszczek, rewitalizacji skóry, usuwania blizn, a także jest niezastąpiona, jeżeli chodzi o usuwanie naczyń krwionośnych oraz przebarwień.
U naszej pacjentki wykonaliśmy zabieg laserem Alma Harmony Pro XL modułem DVL, który służył do niwelowania plam pigmentacyjnych na dłoniach, także w celu wzmocnienia skóry naczyniowej, mocno ukrwionej, w niwelowaniu rumienia naczyniowego, zaczerwienień. Podczas zabiegu czujemy delikatne ciepło, ponieważ bardzo pobudzamy szybko pracę tkanek, więc widoczne jest szybkie przekrwienie. Te zaczerwienienie po samym zabiegu dość szybko ustępuje, a w zamian mamy bardzo ładne efekty, które osiągamy już w przeciągu tygodnia.
Instytut Kosmetologii i Medycyny Estetycznej Dermalogica Edyta Słupczewska to niewątpliwie jedno z najekskluzywniejszych miejsc na terenie województwa zachodniopomorskiego. Właścicielka kładzie wysoki nacisk na to, aby mieć w ofercie technologię high-tech, a my jako partner ITPSA mamy przyjemność je tutaj dostarczać.
Laser diodowy Vectus, który służy do usuwania niechcianego owłosienia, Accent Prime, który jest najlepszym urządzeniem usuwającym zbędną tkankę tłuszczową oraz nasza najnowsza endermologia Alliance, dzięki której możemy mieć taką sylwetkę, o której zawsze marzyliśmy i to pozbawioną celulitu. Serdecznie zapraszam, Edyta Słupczewska, właścicielka Instytutu i Kosmetologii Medycyny Estetycznej Dermalogica.